Bomba za trzy, dwa, jeden. I yy, to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Jesteśmy z moim kolegą. To jest... Nie, on nie jest taki słaby. On nie jest taki słaby, tylko po prostu ma nowe konto. W sensie... Po prostu na tablecie, bo miał na telefonie. Ym, I dzisiaj wbijamy... Wbiłem już poza odcinkiem, bo zasieciłem dwadzieścia tysięcy. I z legendarnego Stardropa dropnąłem mm, Street Ferowa Max. Street, no, wiecie, o co chodzi. I... Ale ja zagram sobie właśnie Dynamike'iem. Lekki katar mam, ale jakoś to nie wpłynie chyba na odcinek, co nie, widzowie? Ważne, ważne, tutaj są wygrane, żebyśmy po prostu zdobyli, wiecie, wiecie jaki jest nasz cel. No, to my lecimy z gierką. Oczywiście zachęcam was do zasubskrybowania i dania łapki w górę pod filmami. Chyba że nie chcecie, nie musicie. Serge. Au, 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 au. Pom- Jezu, ale blisko, nie, nie. Nie, nie, nie zgadzam się na to, Edgar. Się na to nie zgadzam. Serio, oni się nadal biją? Nie mogę. Kurde, myślałam, że oni tam pójdą. O nie, no co to jest? Mm. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, no ciągle nie trafiam. Już nie mam gadżetu. No oni się... Na nich się... W sensie, ja, ja się od nich oddalam, ale oni cały czas, oni cały czas tą broń. O nie, o nie, ja to widzę, co ona chce zrobić. Ja wiedziałem, wiedziałem, że oni to zrobią. Ja to wiedziałem. Mogę napisać do, do Alana, żeby... Ale mogę wziąć Bonnie. Ale wezmę Serge'a.
Mm. O, klasyk Dynamike. No okej, no okej. I czemu Dynamike jest Dynamike'iem? Okej. Nie mam krakena Surge'a, tylko po prostu dropnąłem spray. Ale Surge jak nie ma żadnego nic naładowanego, to jest taki wolny. Nie cierpię wolnych zadymiarzy. No i ja zawsze nie umiem trafiać. Ale taki Dynamike zawsze mnie trafia. No mm. Za dużego skilla to, to nie mamy. Gumiś, gumiś bir, gumiś bir. Czasami, czasami nic nie mówię na odcinku, bo tak naprawdę to czasami nie mam nic mówić. Serge, może się nie popłacz, bo jest taka szansa. <laughs> A ty, Mortis, co tutaj podchodzisz? Aby by by. Aha. Rozumiem, no, no, rozumiem. Wiecie, mogłem nagrywać filmiki z Minecraft. Mam podróbę Minecrafta, ale mógłbym kupić sobie tego Minecrafta na, na telefon, ale nie, rodzice mi nie pozwalają. Mogę kupować, ale na, rodzi- na takie rzeczy, na które, które rodzice mi wyznaczają. O, teraz to jestem szybki. Bot jeden. Bobo jeden. G- Demien. Demien podruba. Demien to podruba. Oskamowali nas. Mm. To jest podejrzany groszek.
Na tej fury Surge najwięcej bije. I teraz może. Przegraliśmy! Wygrać nie mogliśmy! Mm. Dobra. Jest spoko. Jakoś się to przeżyje. O Jezus, jak głośno. Ej, tak nie wolno. O nie, aż tak. No.
Stick a fork in me.
No tak. W ogóle jest ta sama muzyka jak w sezonie dziewiętnastym. O, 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 ej. Daj na. Czy ty...
Stick a fork in me.
Raczej tego celu nie zrobimy. Ale jakoś się może uda. Czemu mi nie mówiliście, żebym, żebym włączył kamerkę? Czemu mi nie mówiliście? No, teraz lepiej. <laughs> Tak ja zrobię trochę mniejszą. O. Albo żeby było fajniej, to wezmę kieła. Typowy kieł.
Trochę nie mam dostępu do emotek, ale... Dobra. Przestawiamy. Dobra, lecimy, lecimy. Fantastico! Haha, haha, łatwo, łatwiutko. Drzwi. <laughs> Drzwi. <laughs> Drzwi. Co? Co mnie bijesz? Baba. Baba Jaga. Ona ma na pewno ten gadżet, to nie skrzancy. Łatwo. No, nie opłaca mi się na nich jechać. Mogę co najmniej poczekać. Czy on ma ulta? Ma. Tak, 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 tak. No nie, ale... Aha. Nie no. Czemu? Czemu? Eee, what? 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 No okej. Wezmę mikro. Ile ten odcinek się już nagrywa? Nie wiem, mam to gdzieś. Cóż, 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 cóż. Jak będzie Lili, to nie, to jest złe. Nie ma.
Dobra. Gramy z widzem. Niech się cieszy widz, że z nim gramy. Niech się cieszy, że jest na odcinku.
Okay, challenge accepted.
Bo nie... Narka. Ui! To jest do niego. Nie no, żartuję, to nie do niego. Haha, ale z was bombiczki. Nie, nie daję się nabrać. No i łatwiutko. Nie miała ataków, nie miała co zrobić. Ale łatwiutko. Misjonki, misjonki. Wezmę, wezmę, wezmę mango.
Did I really do that? Last time I fired my gun, I was at the academy.
Trochę nie jest równo, to jest zakazane. Tak szczerze? Bardzo spoko się tak nagrywa Brawla. Nie wiem czemu, ale tylko bardzo rzadko będziemy grali jakby co w Robloxa. Meg jest dobra. Meg ma dwa życia i to jest git. Czemu on się, on się nazywa El Primo? Nemo. Myślałem El Primo, co to jak El Primo? Może odcinki będą ze Squad Buster, jak już będę mógł zainstalować. Bo na razie to nie wiem, jak się to instaluje przed czasem, przed wyjściem tej gry jeszcze.
W ogóle gry od Supercell są popularne. A, rozumiem. Wiedziałem, że to się tak skończy. Ajajajajajajaj. Nie no, jak on chce grać tym kiełem, to ja gram na niskich puszkach.
Gotta get a hot start.
Na niskich puszkach. No nie, głupi Odin. Ma jeszcze Hypercharge'a. Ma ikonę.
Oh, come on, let me show you how it. Oh, so you think you're tough, huh? I'm gonna find you.
Mhm. Seb... Seba! Se jak Seba!
Oh, come on, let me show you how it's done.
Hehehehe.
Hey, I got a job to do.
Kurde.
Oh, this ain't over.
O nie! O nie! Dobra, niech on tu stoi. Widzu, stój tu! Nie no. Tak, dzięki, Edgar. Ale w sumie nie jest dobrze.
Oh, come on, let me show you how it's done. Oh, come on, let me show you how it's done.
Co ja zrobiłem? O! Ho, ho. Dobra, dostała, dostała. Wiecie w ogóle, co ult Bell, Bell robi?
Oh, come on, let me show you how it's done.
Po prostu więcej bije atak.
You messed with the wrong ma.
Wiedzieliście o tym? Ja nie.
Oh, come on, let me show you how it's done. Out of my way, Greenhorn. Turning up the heat. Oh, so you think you're tough, huh? I'm gonna find you.
Tak, drugie miejsce, tak. Drugie miejsce, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Gotta get a hot start.
Może będziemy wygrywać. Może nie. Jest Piperka. No. Tak to bym nie miał Miko, chyba żebym go trafił. Jak go zdobyłem święta, wtedy on był za darmo. Pierwsza mityczna postać za darmo chyba. W sensie na, na... Mogę kliknąć graj bez i to bym, bym miał już Mortisa.
Enough monkeying around.
Jak będziecie chcieli mieć Star Power w ogóle do Edgara. Sorry, że nic nie mówię, nie mam co po prostu mówić. Jak będziecie chcieli kupić Star Power do, do Edgara, rękoczyny. To, bo tamten drugi nie jest opłacalny, bo on tylko... Rękoczyny jest lepsze. <laughs> To myślisz, że ja co, że nie ucieknę, że nie ucieknę? Oczywiście, że ucieknę. Łatwiutko, łatwiutko. Lewitujący Miko? Zakazane prohibido. O, piętnasta ranga wpada. Spoko, spoko. I leci. Nie wiem, czy robić misję. Nie chce mi się robić tych misji. Ale po prostu gram, nie? Dobra, zagram tu Piperku.
This ain't my first rodeo.
Dobra, nie no, będę grał tym Miko.
Testing one, two, three. Testing.
Just a side gig.
Dobra, jak się nie odzywa, to nara. Dobra, zróbmy ostatnią gierkę na ten odcinek. Będzie star drop. Ostatnia gierka na ten odcinek. Ale, <clears throat> znaczy, ostatnia to chodzi, że ten. Że ten, ym, chodzi ostatnia o, że wygrana. Wygrana, bo po prostu chodzi mi o star drop. Ja sobie tutaj po kampie. Hi, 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 hi. Kamper. Spowolniłem go. Dobra, dobra. Dobra, dobra, tak? Dobra! Jak to ma być gierka dla zabawy, to biorę. Dzień dobry. Nie. Pam! Pampersa biorę. Biorę Pampersa. Pampers. Pampers. Harry Bo. Kit Kat. Nie no, normalnie mi się trafił mąż. W sensie chodzi o Pam. Wiecie, co jest najgorszą rzecz w moim życiu, co dostałem? Te dwie emotki do Pam. No i Pam, bo Pam też dropnąłem. Nie. No się nie dam. Nie, dałem się. Nie, nie rób tego. Nie. Nie no, dopiero jedna drużyna padła. Tak, leci. Tak! Tak, super. Banana! O nie, ona ma banana mena! No co? Zakochał się we mnie. Zobaczymy, czy jesteś taki pro.
Proszę! Nie mam Star Dropa. Dobra. Będzie większa szansa. Dobra, ostatnia gra. Ostatnia. Teraz już na serio mówię. Nawet jak już będzie przegrana. Ostatnia gra. Po prostu ostatnia, bo to już nie, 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 nie. Musiałem się zrespić obok tego kotleta. No. No i to ma być porządek, to nie ma być żadnych małp. Pam, Pam stworzyła ość bita, a Jessie stworzyła tą Nani. Taka jest historia. Okej, okej. Dobra, dobra. Jest dobrze. Star Drop, jest Star Drop. Dobra, zabij mnie. Jeszcze nawet tak gdzieś ty mnie zabije, czy nie? Ważne to. Jeszcze ta ranga, okej. Okej, okej. Jest Star Drop Dorima, Amana, Amana. Eee. Gopę monet. Mm, ale chociaż dla tych dwadzieścia tysięcy sto pięćdziesiąt. Chociaż, chociaż to. No to co? Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcineczku. Naruwa.